Szanowni Państwo, chciałem przywitać w naszym powiecie już oficjalnie pana marszałka oraz pana dyrektora. Dzisiaj już kolejna wizyta, której tematem jest polityka społeczna, wsparcie rodzin zastępczych. Wspólnie mamy okazję dyskutować, rozmawiać o tym, w jaki sposób można działać, w jaki sposób można te usługi rozszerzać. Było dużo mowy o współpracy z organizacjami pozarządowymi, stąd też obecność organizacji, która też w tym obszarze działa. Cieszę się bardzo, że Urząd Marszałkowski ma czas i ma chęć przyjeżdżać do nas i widzieć to, co się dzieje lokalnie, poznawać te problemy, ponieważ to daje nam większe możliwości dobrej współpracy, lepszego zrozumienia się i lepszego pisania projektów. I też, co bardzo ważne, mamy dzisiaj dobre wieści, ponieważ powie o tym zaraz pan marszałek, ale wczoraj był zarząd województwa łódzkiego, z którego płyną dosyć dobre informacje i dla PCPR-u, i dla stowarzyszenia, o którym mówimy. My w poniedziałek będziemy mieć umowę co do PCPR-u. W poniedziałek będziemy mieć umowę podpisywaną dotyczącą budowy nowego obiektu. Natomiast nie tylko na tym się skupiamy, bo zanim to zbudujemy, zanim będzie to przeprowadzka, PCPR musi dalej działać. Ważne są działania bieżące. Ważne jest to, co się teraz dzieje, żeby te rodziny miały cały czas wsparcie, żeby to wsparcie było rozwijane. Stąd też nie stoimy w miejscu. PCPR stara się o środki, współpracuje, pozyskuje środki i o tym też za chwilkę będziemy bardziej w szczegółach mówić.
Prosimy pana Artura Ostrowskiego.
Samorząd województwa, zarząd województwa przykłada olbrzymią uwagę do polityki społecznej, tej związanej z polityką senioralną, ale przede wszystkim z dziećmi, z młodzieżą, osobami niepełnosprawnymi. W związku z tym tu chciałem dzisiaj poinformować, że wczoraj właśnie podjęta została uchwała przez zarząd województwa o przeznaczeniu dotacji, która tu wpłynie do PCPR-u w Radomsku, a będzie związana i posłuży dzieciom, młodzieży z powiatu radomszczańskiego. To jest dotacja, która trafi do PCPR-u z Wojewódzkiego Urzędu Pracy, to są środki unijne, ale środki, które trafią do dzieci, do grupy ponad 70 dzieci, do rodzin. To jest związane z pieczą zastępczą, ale też i z rodzinami, które otrzymają takie wsparcie. To będą pieniądze wydane na różnego rodzaju pomysły, zadania związane i z taką integracją w rodzinach i z rodzinami, ale też i z tego, co mówiła pani dyrektor, skierowane zostaną też i na przykład na wycieczki. Myślę, że będzie wiele takich interesujących projektów sfinansowanych właśnie z tych środków.
Projekt na 2 lata, więc myślę, że to posłuży temu, aby piecza zastępcza, aby te dzieci skorzystały właśnie z tych pieniędzy, które Zarząd Województwa przeznacza na ten cel, bo zależy nam na tym, aby wszystkie dzieci w województwie były zaopiekowane. Chciałbym tutaj podkreślić też olbrzymie zaangażowanie władz powiatu radomszczańskiego, pana starosty, całego zarządu, Rady Powiatu, pani dyrektor PCPR-u w tym, żeby wnioskować, żeby pisać wnioski, korzystać z tych konkursów, z tych naborów, bo wtedy te środki z województwa łódzkiego trafią do najbardziej potrzebujących. Również podjęta została uchwała o przeznaczeniu 80 tysięcy na Stowarzyszenie Hospicjum, które będzie tutaj pomagać osobom niepełnosprawnym, a szczególnie tym, które dotknęła choroba nowotworowa, więc myślę, że bardzo ważne zadanie, ważny obszar, który Zarząd Województwa też uważa za swój priorytet i takich naborów, takich funduszy, takich dotacji będzie jeszcze więcej, więc tylko korzystać, a powiat radomszczański jest takim, bym powiedział, liderem w pozyskiwaniu tych środków, jeśli chodzi o te zadania nie tylko z polityki społecznej, ale też i z wielu, wielu innych dziedzin. Dziękuję.
O swoim projekcie opowie pani dyrektor Ewa Zawadzka.
Projekt, na który otrzymaliśmy z budżetu Urzędu Marszałkowskiego pieniądze, będzie realizowany, tak jak pan marszałek wspomniał, przez 2 lata. Opiewa on na kwotę całość, to jest 818 tysięcy. Z tego my z budżetu powiatu dokładamy tylko 5%, to jest 40 tysięcy. Jest to dosyć bardzo rozbudowany projekt, z którego skorzystają rodziny zastępcze, dzieci w rodzinach zastępczych, ale też będą miały możliwość skorzystania również rodzice biologiczni i przewidujemy w tym projekcie pomoc dla 16 rodzin biologicznych. Będą to zajęcia warsztatowe, zajęcia z nauki, z treningu umiejętności społecznych, zajęcia wspólnego spędzania czasu i tak jak wspomniał pan marszałek, jest też przewidziany obóz, też edukacyjny, wyjazdowy dla dzieci i młodzieży.
Jeszcze w tym projekcie, w ramach tego projektu jest przewidziana również tutaj wsparcie dla naszego PCPR-u, wyszkolenia pracowników. Pracownicy będą mogli brać udział w takim, staną się trenerami, przejdą szkolenia takie długofalowe. Dzięki temu my potem w efekcie będziemy mogli też zaoszczędzić pieniądze i nie płacić firmom zewnętrznym za szkolenie naszych rodzin zastępczych. Dziękuję.
Dziękujemy. Zapraszam panią Annę Ogładzę, panią prezes, aby opowiedziała o projekcie.
Dzień dobry, witam Państwa wszystkich serdecznie. Przepraszam, że tyłem stoję, ale nie da się inaczej. Chciałam podziękować za to wsparcie, które do nas napłynęło, tym bardziej, że my nie jesteśmy akurat z Radomska. Natomiast z Radomskiem związaliśmy się z własnej woli, idzie nam coraz lepiej, wtapiamy się tutaj w to otoczenie. Cieszymy się, że możemy pomóc ludziom, którzy wymagają tej pomocy, którzy nie zawsze o nią potrafią poprosić, nawet nie wiedzą, gdzie prosić. W związku z czym ten projekt jest bardzo ważny, bo w chorobie nowotworowej oprócz podstawowego leczenia bardzo ważna jest rehabilitacja. Na temat projektu szczegółowo bardziej powie mój zastępca, pan Jerzy Dłubis, który ten projekt pisał i który będzie nadzorował ten projekt, żeby wykonanie tego projektu było zgodne. Zresztą wszystkie projekty, które do tej pory realizujemy i tu, i w Częstochowie, mamy wyniki takie na piątkę, więc muszę się pochwalić, bo by to nie było ważne. Więc proszę Cię, Jurku, powiedz coś na temat projektu.
Dzień dobry. Jeżeli chodzi o sam projekt, wygląda to w taki sposób, że do końca tego roku realizowane będzie pomoc dla 20 osób z niepełnosprawnością. To będą osoby z powiatu radomszczańskiego oraz z powiatu bełchatowskiego. Przy czym główny nacisk jest kładziony tutaj na powiat radomszczański. W ramach tej pomocy będziemy przeprowadzać kilka form pomocowych. Mianowicie będzie to trening zdolności funkcjonalnych, będzie to pewnego rodzaju rehabilitacja ruchowa. Oprócz tego będą to zajęcia ruchowe. Są to również warsztaty ze zdrowego stylu życia, dlatego że przez wiele lat jakby prowadzenia naszej działalności i projektów po prostu spotkaliśmy się z bardzo mocnym odzewem, z ogromną potrzebą tego, żeby takie warsztaty organizować. Ludzie bardzo tego potrzebują, szczególnie w dzisiejszych czasach i szczególnie oczywiście w momencie, w którym borykają się z jakąś niepełnosprawnością. Oprócz tego będą to formy wsparcia w postaci arteterapii, również będą to okolicznościowe wyjścia terapeutyczne, dlatego że takie z kolei formy działania bardzo pozwalają na szeroką integrację takich osób i po prostu przeciwdziałanie wykluczeniu. Są to na pozór tak naprawdę proste działania, a szczerze mówiąc ich efekt jest bardzo, bardzo no, szeroko komentowany i bardzo, bardzo produktywny. W związku z tym oprócz tego będą jeszcze zajęcia prowadzone dla tych naszych beneficjentów z arteterapii w postaci florystyki, ale również wsparcie psychologiczne, które jest absolutnie niezbędne jakby w procesie zdrowienia, w procesie asymilacji, po prostu w procesie rehabilitacji społecznej. To będą zajęcia indywidualne, ale także spotkania grupowe. Całość tych środków opiewa na ponad 100 tysięcy złotych, 80 tysięcy udało nam się otrzymać, reszta jest wkładem własnym. Takie są zasady. Cieszymy się przede wszystkim, że będzie taka możliwość, żeby tym potrzebującym pomóc. Jesteśmy na to dobrze przygotowani. Mamy tutaj placówkę w bardzo dobrym stanie. Oprócz tego, przez to, że ta placówka, o której mówię, nie jest już wystarczająca, dlatego że prowadzimy tu jeszcze równolegle jeden duży projekt. W związku z tym za niedługo w zasadzie liczę na to, że to będzie końcówka lipca najpóźniej. Otwieramy z kolei placówkę przy ulicy Jagiellońskiej. No a więcej informacji pewnie wkrótce.
Dziękuję. Zapraszam pana dyrektora Oskara Gumińskiego.
Szanowni Państwo, ja może powiem w ten sposób. Często mieszkańcy pytając mnie, co poleciłbym, czy co można pozazdrościć powiatowi radomszczańskiemu, to zawsze odpowiadam szpital. Ale czego Państwu brakuje? Przede wszystkim usług społecznych. I tutaj bardzo dobrze, że kolejny rok dla mieszkańców działa organizacja pozarządowa Dar Serca, która reprezentowała też ziemię radomszczańską na niedawnych wojewódzkich targach ekonomii społecznej, gdzie zaprezentowali się bardzo dobrze i że teraz będą prowadzili tak ważne i potrzebne zadanie w stronę osób niepełnosprawnych. Także mam nadzieję, że będzie dalej się to rozwijało we współpracy z samorządem powiatowym, jak i z województwem łódzkim, który wspiera takie inicjatywy. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Dziękujemy bardzo.